Przygotujcie gorący kompot albo filiżankę herbaty i chodźcie ze mną na przygodę, która roznieci wasz płomień. Wyobraźcie sobie, a co jeśli w zaledwie pięć dni moglibyście zostawić za sobą zmęczenie, które ciągnie nogi w dół, noce przerywane wizytami w toalecie i ten ciężar, który gasi blask waszych dni? Dziś ujawnię sekret, który zmienia życie mężczyzn w całej Polsce. Od Poznania po Zakopane. Zdrowie prostaty nie musi być brzemieniem. Ponad siedemdziesiąt procent mężczyzn po pięćdziesiątce odczuwa jej sygnały, ale wy możecie odwrócić grę już teraz dzięki planowi tak prostemu, jak delektowanie się świeżym pierogiem. Nie mrugajcie, bo te wskazówki rozpalą waszą energię jak zachód słońca nad Bałtykiem. Chcę, byście błyszczeli, więc zostawcie solidny like, subskrybujcie kanał i kliknijcie w dzwonek. Każdy klik pomaga naszej społeczności rosnąć i nieść zdrowie wspaniałym mężczyznom Polski. Gotowi obudzić swoją witalność? Dajcie lajka, subskrybujcie i ruszamy w podróż cenniejszą niż skarb na Wawelu. Wiecie, co was hamuje? To, co ląduje na waszym talerzu. Prostata, ten kluczowy silnik zaczyna szwankować po pięćdziesiątce. Tu dyskomfort, tam lenistwo, a czasem pilna potrzeba, która wyrywa was z serialu. W całej Polsce wielu mówi, to czas, cóż poradzić. Ale posłuchajcie, czas nie jest waszym panem. Nauka dowodzi, że właściwe wybory mogą odnowić waszą siłę. Słodkie napoje gazowane i tłuste potrawy to jak ciemne chmury nad waszym zdrowiem. Dobra wiadomość? Z pięcioma magicznymi krokami rozpędzicie te chmury szybciej niż wiatr na Mazurach. Będziemy liczyć od piątego do pierwszego. Każdy dzień to skok ku wolności. Uwaga! To tylko przyjacielska pogawędka. W razie pytań skonsultujcie się z lekarzem. Gotowi wzlecieć wysoko? Trzymajcie się mocno, bo transformacja zaczyna się teraz. Dia piąty. Uciekaj od napojów gazowanych i poczuj wolność. Kto nigdy nie skusił się na zimną kolę podczas grilla w Krakowie? To jak chłodny uścisk, ale uwaga, te napoje to pułapka. Cukier atakuje prostatę, powodując stany zapalne i więcej dolegliwości. Badania ostrzegają, mogą nawet zwiększać rozmiar gruczołu i odbierać ci sen przez ciągłe wizyty w toalecie. Pomyśl, pijesz oranżadę, cieszysz się chwilą, ale twoja prostata płaci cenę, a jutro jesteś wolniejszy niż tramwaj w Łodzi. Zasługujesz, by latać, a nie pełzać. Piątego dnia robimy pierwszy skok. Co robić? Wyrzuć kolę i zanurz się w wodzie z polskim akcentem. Plasterki soczystego jabłka lub świeże jeżyny, jak kompot z dzieciństwa.
To czysty powiew świeżości, jak poranek nad Wisłą. Lubisz bąbelki? Weź gazowaną wodę mineralną i dodaj owoce. To tak proste, że wydaje się sztuczką. Twoja prostata zatańczy z ulgi, a ty poczujesz energię, która bez wysiłku zaprowadzi cię na targ. Wrażliwe nerki? Skonsultuj się z lekarzem. Kto zaczyna tę rewolucję dzisiaj? Krzyczcie w komentarzach. Dia czwarty. Porzuć tłuszcz i poczuj wiatr lekkości. Nie ma nic lepszego niż zapach karkówki na grillu czy nadziewane gołąbki, prawda? W Polsce tłuste mięso to poezja, ale przyjacielu, zbyt dużo wieprzowiny. Czy to schabowy, czy kiełbasa. To jak noszenie kamieni w prostacie. Nauka nie kłamie. Ciężkie tłuszcze wywołują stany zapalne, zwiększają ryzyko i przyklejają cię do kanapy. Wyobraź sobie, delektujesz się obfitym daniem, ale po paru godzinach jesteś bardziej nieruchomy niż łódź bez wioseł na Wiśle. Dość tego ciężaru. Czwartego dnia odcinamy cumy. Co robić? Zostaw tłuszcz na Wigilię i postaw na lekkie dania. Filet z sandacza z Bałtyku, pełen omega trzy, to skarb. Albo spróbuj barszczu z fasolą. Czysty polski komfort. Nawet pierogi z chudym serem to zdrowa uczta. Ta zamiana jest jak otwarcie okien. Twoja prostata oddycha, a ty zyskujesz skrzydła, by spacerować po łazienkach. Masz anemię? Porozmawiaj z lekarzem. Kto jest gotowy na zmianę? Piszcie w komentarzach. Dia czwarty. Porzuć tłuszcz i poczuj wiatr lekkości. Nie ma nic lepszego niż zapach karkówki na grillu czy nadziewane gołąbki, prawda? W Polsce tłuste mięso to poezja, ale przyjacielu, zbyt dużo wieprzowiny. Czy to schabowy, czy kiełbasa. To jak noszenie kamieni w prostacie. Nauka nie kłamie. Ciężkie tłuszcze wywołują stany zapalne, zwiększają ryzyko i przyklejają cię do kanapy. Wyobraź sobie, delektujesz się obfitym daniem, ale po paru godzinach jesteś bardziej nieruchomy niż łódź bez wioseł na Wiśle. Dość tego ciężaru. Czwartego dnia odcinamy cumy. Co robić? Zostaw tłuszcz na Wigilię i postaw na lekkie dania. Filet z sandacza z Bałtyku, pełen omega trzy, to skarb. Albo spróbuj barszczu z fasolą. Czysty polski komfort. Nawet pierogi z chudym serem to zdrowa uczta. Ta zamiana jest jak otwarcie okien. Twoja prostata oddycha, a ty zyskujesz skrzydła, by spacerować po łazienkach. Masz anemię? Porozmawiaj z lekarzem. Kto jest gotowy na zmianę? Piszcie w komentarzach.
Dzień drugi. Poranna sałatka. Błyskawica, która rozświetla twój dzień. Sałatka na śniadanie? Brzmi jak bajka z Zakopanego. U nas królują chleb z pasztetem albo jajka sadzone. Ale posłuchaj, sałatka z oliwą to jak złoty świt dla twojej prostaty. Oliwa extra virgin to eliksir antyoksydantów, a warzywa to tarcze mocy. Badania pokazują, że to napędza krążenie i odpycha dolegliwości. Drugiego dnia nasz przyjaciel próbuje chrupiącej sałatki i myśli, to jest to. Już marzy o dniu na krakowskim targu. Rozpalisz swój poranek? Co robić? Złóż prostą sałatkę. Plastry ogórka, krążki chrzanu i łyżka czystej oliwy. Garść szczypiorku doda polskiego smaku. Zjedz po przebudzeniu, by śmigać przez cały dzień. To tak dobre, że wciąga. Twoja prostata zabłyśnie, a ty pobiegniesz na rynek z uśmiechem. Słaby żołądek? Porozmawiaj z lekarzem. Kto chwyta tę eksplozję świeżości? Piszcie w komentarzach. Dzień pierwszy. Zielona herbata z miodem, klucz do twojego zwycięstwa. Dotarliśmy do kulminacji i to czysta magia. Czarna herbata rządzi w Polsce, ale zielona to rycerz w lśniącej zbroi. Pełna antyoksydantów strzeże twojej prostaty i koi duszę, jak popołudnie w Kazimierzu Dolnym. Nauka przysięga, zmniejsza ryzyko i napełnia spokojem. Łyżeczka miodu, tego z mazowieckich straganów, to ostatni pocałunek bez nadmiaru cukru. Pierwszego dnia nasz przyjaciel popija ciepłą herbatę. Czuje, jak energia rośnie i rusza w tany aż do Białowieży. Urodziłeś się do tego. Co robić? Zaparz filiżankę czystej zielonej herbaty. Rano lub po południu, by nie zakłócić snu. Tylko kropelka miodu, pół łyżeczki. To rytuał, który sprawia, że twoja prostata wibruje, a ty wzlatujesz do nieba. Wrażliwy żołądek? Skonsultuj się z lekarzem. Kto podniesie tę filiżankę ze mną? Krzyczcie w komentarzach. No to co, przyjaciele, czujecie żar zmiany? W pięć dni odrzuciliśmy kole, odciążyliśmy ciężkie mięso, odkryliśmy siemię lniane i migdały, rozświetliliśmy poranki sałatkami i wznieśliśmy toast zieloną herbatą. Każdy krok to płomień, który rozpala twoją prostatę, gasi dolegliwości i oddaje ci ster nad życiem. Nie przyszedłeś na świat, by tkwić w cieniu. Zabłyśnij teraz. Te wybory prowadzą cię do tańca na zabawie, śmiechu z przyjaciółmi na rynku albo zachwytu nad zachodem słońca nad Bałtykiem. Zacznij dziś, bo to twój moment. Za zdrowie, za twoje zwycięstwo.
Jeśli ten ogień cię porwał, zostawcie lajka, który wszystko rozświetli, zapiszcie się i podzielcie się z tymi, którzy potrzebują tego kopa. Kliknijcie w dzwoneczek. Nasza kolejna przygoda już nadchodzi. W komentarzach chcę usłyszeć, który dzień dał wam najwięcej ognia do życia. A może macie swoją polską receptę na błysk? Czytam każde słowo. Do zobaczenia, moi drodzy. Dbajcie o siebie. Żyjcie z głodem życia i wybierajcie zdrowie, które sprawia, że dusza tańczy. Do zobaczenia!